Witajcie ludzie, z tej strony SentoPlayer kropka P L, a tutaj właśnie przed wami czwarty odcinek z Papers, Please. Mm, jak pamiętacie, skończyliśmy wczoraj na dziś... nie wczoraj, dzisiaj skończyliśmy na dziesiątym odcinku, na dziesiątym dniu. Kurwa, miesza mi się wszystko. Mm, no więc tak. Mm, co nam się udało wczoraj zrobić? Znaczy kurwa wczoraj. Wczoraj w sensie, że nie no, wczoraj, że dzisiaj. Kurwa, nie wiem. O, miesza mi się wszystko. Co się nam udało zrobić? Udało nam się zrobić... Yy... Co nam się udało zrobić? No jesteśmy szpiegami, no to wiecie, jesteśmy szpiegami i w sumie nam to nieźle wychodzi. Odkryliśmy tajemnicę, znaczy w sensie tajemnicę, no. Odszyfrowaliśmy imiona, które zapewne będziemy musieli, no, mm, od, yy, wpuścić te osoby, albo nam coś dadzą. No więc czytamy. Anti Domestic Spies Exposed, Limited Effects, Few items stolen. O! Co zostało skradzione? Wszystkiego się dowiemy. W swoim czasie. Mamy to. Mamy to! A break in at memo offices may have got. Mhm. O kurde. Basic rules. Eee, zaraz. Documents. O! I D cards entry diplomatic. A, o kurde. My to sobie tutaj owalniemy. Sorry ludzie. Po raz kolejny. Couple months. Nowiska Marian. Nowiska Marian? What the fuck? Coś mi tu śmierdzi z mm, brudnym chujem. Więc coś się tutaj kroi. No dobra, tam nieważne, Marian, tam, tam Bronisław Komorowski ma na drugiej Maria, więc co się będę dopierdalał? Masz, spierdalaj stąd. Pewnie kara? Pewnie! Jakby to było, gdyby nie. Entry permit.
No. Mm. Fiu. No powiem ci, no. Pa, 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 powiem ci, że bardzo ładnie. W końcu! No dobra, zobaczymy, no. Entry permit. No idziesz. What the fuck? What is this? I asked you. Ty chuju, przykryłeś mi mój pieniążek. Ale ładny, fajny, fajny, kurwa, fajny, fajny. Dobra, nieważne. O, jeszcze dźwięki. Hehe, kurwa. Dobra, zabieramy się do pracy. Muleski, Muleski, Jensa, Jensa, mm, baba, baba, Immigrate forever, tak, tak, tu się zgadza, tu się zgadza. Pięknie. Entry permit is good, is good, is good. Aha, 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 okej. Proszę. Nie, ty chuju! Był entry permit. Good morning. Piątaka? O kurwa, patrz to, jaki jeszcze bogaty. Bogaty w chuj. Dzień dobry. Mm. Just czternaście dni, okej. Tu się zgadza, tu się zgadza. Ale czemu tam to przecież był entry permit? On mi go dał! Czy ona? Nie pamiętam. Jeszcze potem przejrzę nagranie i sprawdzę. Ale no kurwa, no. Tu się już nie zgadza, już się pani tu... P, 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 p. Już przygotuję na denit. What the fuck?
What the fuck? Chuj, przełożę tu. Może będzie bezpieczniej, żeby mi coś kogoś nie podjebało. Chociaż kary by mogła, ale tam. Nie no, to musimy go wpuścić, no bo się zgadza, nie? Pies mail ten. Proszę. Dziękuję. Ludzie. Okej, but... Um, basic rules, diplomatic, piciu, piciu. My tu pitu pitu, a pan potrzebuje, um, no, tego. Um, citizen must be I D for entry permit pan potrzebuje. Więc czemu pan go nie ma? What is that? Nie wiesz, co to jest entry permit? A ja nie wiem, co to znaczy approved. Niestety. Bo... Czyżbym... Czyżbym... Nie, chyba zjebałem. Czyżbym zjebał? Proszę, żebym nie zjebał. To by było takie... Tak chujowo chujowe, no. Sprawdzę, bo pani w kapturze to przyszła jakimś i nie wiem teraz, czy mam, mogę pani ufać, czy nie wiem. Nie wiem, komu ufać, jestem... No, po prostu, no nie wiem, no. Jestem wkurwiony. Czekajcie, jeszcze sobie tutaj podgłośnimy muzyka i sounda sobie zgłośnimy. Resume zrobimy i denidujemy chyba. Yy, approve'dujemy. Melina. Okej. Może być i Melina. No kurwa. Jeb. I chuj, i spierdalaj z tym. Wkurwiasz mnie. Proszę, żeby nie było kary. Niech się ten już czas skończy. Wiedziałem! Forget work pass. Fuck. Przecież był, ty chuju, ty jebany. Kurwa, ile muszę zapłacić? A ile mam tam? Z tym drobniaczkiem nawet nie wiem, ile tam jest. Audrey Labocka. Labocka Audrey. Audrey, czy jakoś tak. Okej. To się zgadza, data się... Two weeks. Okej. Two weeks. Wszystko jest pięknie. Wszystko się zgadza. Zdjęciu piękne jest tutaj to, to, to. Daty się zgadzają, wszystko, two weeksy i te inne rzeczy. Yy... Tak, jest pięknie, no. Enterujemy, jak nie, no to kurwa, o co wam chodzi, ludzie? Co wy jeszcze chcecie, kurwa? Przecież jest dobrze. Powoli się robi to irytujące.
Read quickly, return to messenger. First agent was denied. Second will come in two weeks. Do not make same mistake. Jebany, wiedziałem, że to kurwa był. To był on. Czyli musimy wpuścić tego skurwysyna. Tego. Stefani Graj blable. No. Bo pierwszego kurwa zjebaliśmy. Znaczy ja zjebałem. Hmm. What the fuck? What the fuck? Tysiąc pięć? To kurwa jestem bogaty! Jestem tak bogaty, że jest tak zajebisty! Kurwa! Ho, ho, ho. No no kurwa ludzie! Dobra, nie przedłużajmy odcinka. Czy mnie do, pieniędzy do więzienia nie wezmę, bo mam pieniądze, chuje, chuje. Slipujemy i jutro. The history of Arstotzka in pictures and words. Mostly words. The Weaver Spots. Okej. Dajemy, dajemy, dajemy. Dzień dobry, dzień dobry. Mm-hmm. O kurwa, jakiś Hans? Ministry of Affairs of He thinks. O kurwa. O kurwa. Czyżby jednym z zakończeń było, że mnie po prostu zabiją? Czyżby to było możliwe? No i już się nie zgadza. Na szczęście moje oko dopatrzy się każdej tutaj błędu każdego. Może i nie, bo sami widzieliście. Is this okay? No, it's not. Fuck yourself. Tak jest. Jest, no już niech będzie. pięćdziesiąt sześć kilo. Zobaczymy. Dobra, jest good.
Spierdalaj. Transit. Two days. Yy, good, good. I stay couple days. Good, good, good. Glidena, Rize, Rize, Glidena. Dupa, dupa. Pięknie. Może pani wejść. Może pani wejść i się cieszyć. Tak. Działa wszystko pięknie, sprawnie. Powinno być git majonez. Możesz iść. No kurwa, ile żeś mi tego dał, ty debilu. Cztery. Nie muszę szukać tych jebanych inżynierów. Ja pierdolę. Szybciej. Mm. Gatsby, Kendall, Kendall. Ma, ma, ma. To się zgadza, zgadza się, zgadza się, wszystko się zgadza pięknie. Super. No dobra, dajemy. Pumie, buduje, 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 buduje. Next, next, next. Dajemy dalej. Dobry, dobry. S T dziewięćdziesiąt, bla, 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 okej. No to tak, no to... Ble, ble, ble. Fuck you. Okej. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. No niestety to, że jesteś miły, dla mnie nic nie oznacza. No niestety. Ja też byłem, a widzisz, nie wolno być tak zajętym, bo widzisz, co ja mam na ścianie? To dzięki temu, że jestem sumiennym pracownikiem i urzędnikiem państwowym. O ty tanie gówno, ty jesteś kurwa brzydki, to nie moja wina. I ty to jesteś tani i jesteś gównem. Nie ja.
Mm. Couple days, jeszcze sprawdzę. Couple days. Kurwa! Się wkurwię, naprawdę to jest tak wkurwiające. Po prostu Papers, Please mam na laptopie i przez to, jak przesunę, to Windows osiem ma tak, że przechodzi tak jakby ekran na drugą kartę. Przez co po prostu czasami są te cięcia takie nie z mojej winy, które po prostu nie są w ogóle nie, są niepotrzebne naprawdę. No ale... Ty chuju. One year, okej. Tak, tak się zgadza, tu się zgadza, Grytowski, bla bla bla, masz tutaj tą wizytóweczkę. Mm, okej. No wiecie, pięć kredytów za taką ten, no to wcale nie jest ten, to wcale nie jest mało. Znaczy teraz jak mam tak, teraz mam tyle kasy tysiaka, więc to, tam dla mnie to są grosze, nie? Ale grosze. Grosz do grosza będzie kokosza. Yy, jak już mówiłem, yy, cieniutki z matmy, jeszcze popełnię błąd. Yy, trzy miesiące, dwanaście tygodni, wszystko się zgadza, trzeba zapamiętać. Okej, bardzo ładnie. Tu się zgadza, tu się zgadza, yy, zgadza się, zgadza, tu się zgadza, Pestrowa Gabriela, Gabriela P... Petrowa, Petrowa, dobra, okej. Czyli wypierdalaj. Pięknie, pięknie. Woohoo! Immigrating. Immigrating forever, bla bla bla. dziewięćdziesiąt kilo. Przepraszam. O ty, ty, ty. Co jest? Znowu ich rozjebali! No pojebało! Czyli, że możemy iść... No i nie wiem teraz, możemy pójść dziesięć, no dobra, tam wiemy, tam a co, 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 co nam to, nie? Tyle kasy mamy.
Oszczędności. Another bomb slips through. Immigrating screening falls short. But I get new director. Stricter protocols must at border. Okej. Nie wiem nawet, ile teraz trwa ten odcinek. Bo wszystko się zjebało. Dobra, nieważne. Dajemy dalej. The new director is used to... Mhm. Mhm. Entrance must present. Identify supplement listing weight, height and appearance. The rule book documents chapter has been updated. O, kiduś, kiduś, kiduśkie, wszystko jest w porządeczku, możemy sobie zacinać, będzie pięknie. Nie ma problemu. Uuu, hu, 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 dzień dobry. Papers, please. sześćdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt trzy centymetry. Aha. Tumb! Okej. Jest pani bardzo dobrą mm, przedstawicielką narodu Antegrii, ponieważ y, wszystko jest okej. Spierdalaj z tym. Czyżby Dark Hair? Kurwa, zjebałem. Ja pierdolę. O w chuj. Nie, dobrze. Ha. Już myślałem, że zjebałem. Kudłeski. Zobaczymy coś takiego. Bo ostatnio must be current, must be tak Fortnite. Okidoki. What, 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 what? What is going on? I'm getting nothing because of you. Did any more people and we will both benefit. Fuck you! O co ci chodzi? Dlaczego? O co? Why? O chuj. Dzień dobry. Work. It will be one year, okay, one year. Ale gdzie ma pani entry permit? Ja się pani pytam, czy potrzebny jest entry permit? Jest potrzebny. Where is this?
Ty pizdo. Ty pierwszy, okej. Gasbre... Ga, Gezbreska Livia. Livia Gezbreska. Gezbreska. siedemdziesiąt dziewięć kilo. Tu się zgadza, tu się zgadza, bosio, bosio, bosio. Tu, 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 wszystko pięknie, ładnie, okej. Aprobujemy pani wejście. No problem. Tyle, pa tyle papirów, aż mo można się pogubić. Dzień dobry. Passing through. Duration stay. It will be fourteen days, okay. But, no proszę pani, no niestety się nie zgadza tutaj ta data i no niestety muszę panią zaaresztować albo panią... Okej, no była pani bardzo, na pewno była pani bardzo zajęta. Lecz niestety nie płacą mi za uprzejmość, ty głupia, brzydka suka. Spierdalaj. Bo jak kłamiesz, to będzie wpierdol. Hey man, I lost I D card. I think someone stole it from locker room, but we won't match. Can't wait to get home. I have carried this year, maybe you take it. Hang on wall. R-Seekers Division Champ. No, dzięki za szalik. To jest szalik, czy coś w podobie? W podobie, no ale... Hehehe. Dzięki, spierdol. Hey, bullshit. I give you pennant even. <laughs> I gonna tell coach about this crap. Hehehe. Nie oddam ci szalika. Weźmiemy to tu. O, bardzo ładnie. Dostaliśmy szalik, ale fajnie. Dobry, dzień dobry. Jestem taki zadowolony dzisiaj. Dostałem szalik. Szaliczek. Dzień dobry. Dzień dobry. Wszystko w porządeczku, w porządeczku. Bubther. sześćdziesiąt kilo, sto sześćdziesiąt cztery centymetry, Połtrowicz, Połtrowicz, Połtrowicz. Engineering, o! Weź to sobie. What is this? What?
Zobaczymy, może da się to jakoś odwrócić. Will be to go pay contract now. We need fourteen days, okay. Wait, wait, wait. fourteen days I pass full duration of stay, blah, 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 okay. Mm, fourteen days, transit, transit. Uh, good, good, mus mustache. Mustache. Mustache, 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 mustache. Tak. Działa, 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 działa. Jeszcze coś, jeszcze coś nie ma, nie ma, nie ma, okej. Don't worry, be happy. Zaczynamy. Proszę to wziąć. I pójść sobie. Next. What the fuck? Nie potrzebowaliśmy I D numbera, ty debilko. Która mi to daje. Fuck you. Masz coś do Ostrowski, masz coś do mnie, brzydko pizdo. Mm, Elena Bereczki, śki, śki. Tu się zgadza, tu się zgadza. Tu się zgadza się, się zgadza się. Okej, to się zgadza. Dobra, możesz przejść, brzyd, brzydule. A co ty chcesz w ogóle właśnie? Czy na pewno wizytować? Uh, I remain for a few weeks. This is I D supplement is total pain. Boli cię? Chuj mnie to. Weź se to, weź se to, weź se to i wsadź to w brzydką dupę. Would be better to spend money on bribe, less trouble and faster. No what the kurwa? Przepraszam was ludzie, nie chciałem. Limi, Shelly, short hair. Short hair. Mhm. Limi, Shelly, tu, tu, tu się zgadza się, się zgadza się, tu się zgadza się, wszystko się zgadza się. Tak. Mm. Take it, take it, take it. W sumie tak mam dużo kasy, więc... No ale wiecie, wydawać na karę zamiast na jakieś moje potrzeby męskie. The neighbors have reported you new wheel from mystery. Because is available.
What, what, what? Gdzie są moje pieniądze? Pojebało? Dobra ludzie, yy, skończyliśmy który dzień już? Nie wiem, nie widziałem nawet. Ym, więc yy, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobał. Yy, jak widzieliście sami, mieliśmy w chuj kasy, teraz nie mamy nic. No dosłownie zero! Czemu tak się dzieje? Dobra, nieważne. Ym, jak już mówię, mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Mówił SentoPlayer kropka P L. Na razie, cześć!